Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jak zwykle jestem Z i dzisiaj zapraszam Was na retransmisję niektórych gier z pierwszej historycznej rozgrywki Pol-Teamu reprezentacji Polski w StarCrafta dwa. Gra Polska kontra Francja. Pokażę Wam tutaj jedną grę jeden na jeden oraz dwa na dwa, które się odbyło. Nie będę mówił, nie będę mówił jaki był wynik tego całego spotkania, ponieważ no, nie chcę Wam tutaj spoilować za bardzo. W każdym razie nowy tutaj nabytek Pol, Pol-Teamu Nerchio, który jak pamiętacie, jak pamiętacie wygrał, wygrał turniej o wejście do Pol-Teamu. Jego przeciwnikiem jest e, Freman, oczywiście można by to czytać jako Freeman, tylko że brakuje tutaj jednego E, więc nie wiem, czy jest to, czy jest to mm, pomyłka, czy może tak miało być. Nie wiem za bardzo, co autor miał na myśli tutaj. A ponieważ nie jesteśmy na lekcji języka polskiego i dziękuję za to bardzo serdecznie, nie będziemy się za bardzo w to wgłębiać. Mapą jest Metalopolis. Freman od razu wie, gdzie znajduje się jego przeciwnik, jak już widzicie. No i kolejkuje tutaj, kolejkuje tutaj te, e, to skautowanie bazy swojego przeciwnika, a także ekspuje od razu wallując częściowo swój natural, więc będziemy zapewne może widzieć One Gate Expand w wykonaniu, w wykonaniu Protossa. W tej konfiguracji, no interesujące, co robi właśnie, co robi właśnie Protoss, ponieważ Nerchio buduje już swojego spawning poola, jeszcze nie wie, gdzie jego przeciwnik się znajduje. Czy może jednak wie? Nie, chyba w ogóle nie wie, dokładnie tak. Więc, więc to, co robi tutaj, sugeruje nam bardzo szybką ekspansję. Bardzo fajne jest to przeciwko Zergowi, ponieważ Zerg zazwyczaj także bardzo szybko ekspuje. Zobaczymy, czy będziemy, to, czy będziemy tego świadkami. Chyba tak. Stara się już oczywiście odgonić tego, tego, tego proba szybko Nerchio, ponieważ nawet nie mając minerałów stara się go odgonić. W każdym razie widać tutaj, widać tutaj, że Protoss chyba będzie decydował się na ekspansję. Jednak nie, po prostu, po prostu chronobustuje swojego pierwszego zelota. Naprawdę bardzo interesująca gra. Cóż to, cóż tutaj wyprawia Freman, starając się, starając się tutaj bardzo, bardzo szybko swojego przeciwnika w jakiś sposób, w jakiś sposób mm, denerwować. W każdym razie zrezygnował tutaj, zrezygnował tutaj Nerchio z ekspansji, buduje pierwsze zerglingi, no i zobaczmy tutaj, tych zerglingów wbudowanych jest jedynie dwa, teraz właśnie zostały tutaj wybudowane. E, mamy jednakże tutaj e, jakże, jakże groźny, szybki e, push, e, jeden zelot, jeden probe, jednakże ten probe znajduje się tutaj bez zelota, nie wiem za bardzo, gdzie ten zelot się tutaj zakręcił, o mój Boże. Bardzo źle tutaj, oczywiście wiem, że czeka na drugiego może zelota, jednakże tym pierwszym mógłby już zadać jakieś obrażenia, mógłby już denerwować swojego przeciwnika, zniszczyć chociaż jednego lub, lub dwa zerglingi.
I to według mnie był duży błąd, duże opóźnienie tego. Mamy już tutaj Queena, mamy cztery zerglingi, myślę, że spokojnie Nerchio poradzi sobie z tym. Freman, jego jeden zelot jest już bez, bez tarczy. No i zobaczymy tutaj, czy będzie w stanie, będzie w stanie zadać jakiekolwiek obrażenia. piętnaście dronów jedynie, czternaście teraz. Celuje w te wszystkie drony, starając się ich je zniszczyć. czternaście kontra dziewiętnaście i szczerze powiedziawszy, Nerchio no wychodzi tutaj z tego taką, e, można by powiedzieć, obronną ręką. Nie widać tutaj, żeby stracił zbyt dużą ilość jednostek. W każdym razie, tak jak mówiłem, e, będzie miała miejsce szybka ekspansja foton kanonami, tutaj stara się blo- blokować. E, Będzie miała zapewne tutaj miejsce budowa jeszcze jednego gatewaya mniej więcej w tym miejscu. E, Chciałbym także może tutaj także e, jeden gateway zostanie zbudowany tak jak mówiłem, czy będzie budował tutaj? Nie, jednak chyba będzie decydował się na Nexa. E, Więc bardzo, bardzo podoba mi się to, co robi Protoss. Widziałem Protosów, który, którzy dzięki temu bronili się przed, e, przed pushami z jednej bazy, chociażby z banelingami lub czymś takim, co, co było bardzo, bardzo groźne. Jednak Protosi właśnie dzięki temu są w stanie się z tym urodzić. Jednak Freman traci swojego zelota. Nerchio pushuje czterema, czterema roachami, posiada gdzieś ich tutaj jeszcze dwa, biegną już tutaj one za tymi wszystkimi, więc sześć roachy będzie w stanie atakować tego, e, po pierwsze będzie w stanie atakować te foton kanony i, i może nawet je zniszczyć. Zobaczymy tutaj dwa zeloty, dwa kanony kontra, e, jak na razie jedynie sześć roachy. Czy są tu jakiekolwiek zerglingi? Jak na razie nie widać tutaj dwa zerglingi, znajduje się tu świetny snipe tego proba. No i zobaczymy, jeden zelot pada, e, drugi myślę i oraz trzeci także bardzo szybko zostaną zniszczone i tak naprawdę Freman nie powinien tutaj tymi zelotami tak wychodzić. Jeden foton kanon zostanie chyba za chwilę zniszczony, jednak o, czyżby Nerchio po prostu wbiegał? Wow, świetna pozycja! Po prostu wbiegł, odsunął się od tych kanonów, te kanony w ogóle nie są w stanie w niego strzelać. Freman nie posiadając, e, nie posiadając Cybernetic Core nie jest w stanie nic zrobić z tym, co wyprawia jego przeciwnik w bazie. Nerchio, cóż za niesamowity, niesamowita walka. E, chyba Freman nie będzie w stanie nic z tym zrobić, buduje z tego swojego pojedynczego gatewaya, jednakże nie będzie w stanie tak szybko budować e, tych jednostek jak Nerchio z jednej bazy, zwłaszcza że druga ekspansja, e, przepraszam bardzo, druga wylęgarnia, ta haczerka jest już prawie gotowa. Następuje anulowanie. Następuje anulowanie Nexusa, no i widzimy tutaj kolejne zeloty padają. Jeden z nich jest już na czerwonym, Freman tymczasem wyciąga kolosalną ilość e, probów ze swojej linii minerałów, które po chwili wraca. Pięć roachy znajduje się tutaj tylko po to, żeby denerwować Fremana, który czy straci te zeloty? Jeden jest na czerwonym, oczywiście odnawiają mu się tarcze, ale trwa to bardzo, bardzo wolno. Eee, Freman musi naprawdę uważać na te swoje zeloty. Straci je zapewne za chwilę i Nerchio wpada tutaj na samą górę, omijając wszystkie, wszystkie wieżyczki. Niesamowita, niesamowita gra. Zostanie teraz okrążony, ale na pewno nie będzie, nie, nie, zniszcz, nie, nie zginą tutaj te roache, zanim nie zniszczą wszystkich zelotów oraz tutaj chociażby kilku probów. Jednakże jeden z tych roachy chyba zostanie tutaj, e, nie, jednak nie uciekł. E, I tak naprawdę teraz to Freman jest do tyłu, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć dronów kontra dwadzieścia osiem probów. Teraz troszeczkę się to wyrównało, ponieważ Nerchio buduje kolejne, kolejne budynki e, tutaj w swoim, w swoim e, mainie oraz naturalu. Nerchio, o, Lair jest już tutaj budowany, Spine Crawler także. I szczerze powiedziawszy, Nerchio, czy będzie atakował swojego przeciwnika? Mam wrażenie, że będzie to miało miejsce. Jeden zelot, nie wiem, dlaczego tutaj się znajduje. Freman musi uważać na wszystkie swoje jednostki, on posiada w zasadzie tylko trzydzieści probów teraz. No i zobaczmy, czy będzie decydował się na jakiś może run by, jakiś coś w tym stylu. E, na razie widzimy jedynie Laira. Nerchio jest, Nerchio jest na, e, przepraszam bardzo, Nerchio jest naprawdę do przodu. Freman posiada jedynie Gatewaya oraz Forge'a. Buduje teraz większą ilość Gatewayów. Gdzie jest jednakże Cybernetic Core? Dopiero tutaj został wybudowany. E, Warpgate już jest w połowie skończony. Czy widzimy tutaj jakikolwiek Stalker? Dopiero teraz pierwszy Stalker. Mamy tu już dziesiątą prawie minutę, a dopiero pierwszy Stalker jest budowany. Lair Tech to jest to, co już posiada Nerchio. Czy będzie budował Spira? Dokładnie tak. E, mamy także chyba bardzo mały push. Tak mała ilość zerglingów, nie sądzę, żeby zdołała zadać tutaj jakiekolwiek obrażenia. Plus jeden Fremana jest wymyślane. Mamy tutaj cztery gate'y, także Twilight Council e, oraz transfer probów. Tymczasem Nerchio widzi, że jego przeciwnik nie jest w stanie zrobić nic, absolutnie nic z takiej ilością jedno, z taką ilością jednostek, które posiada i spokojnie będzie w stanie zaekspować w golda. On za, on za chwilę znowu będzie do przodu, zaraz dwa, trzy kroki przed swoim przeciwnikiem. No i zobaczymy, czy Freman będzie decydował się na cokolwiek, co może uratować jego skórę, może jakieś Dark Templary, czy coś takiego. Warpgate Tech powinien być już skończony, więc poczwórny Warpgate rozpoczyna działanie. Jednakże Nerchio jest już naprawdę do przodu, jeśli chodzi o to, co posiada. Gold za chwilę będzie skończony, będziemy mieli za, za chwilę także tutaj Spyra, gaz prawie pięćset, więc spokojnie będzie mógł sześć, siedem, siedem mutalisków wyprodukować tutaj, zacząć harasować tą linię minerałów. Tak jak mówiłem, Darki, więc jednak tutaj wyczuł, wyczułem pismo nosem. W każdym razie jedynie jeden Stalker, jak wygląda tutaj jednostki, jedynie jeden Stalker ma tutaj dużą ilość warpgate'ów, ale nic, jak na razie w ogóle nic z nimi nie robi. Wylęgarnia już jest gotowa, za chwilę ten, ten Skorpion tutaj, ten Defiler w środku zniknie, rozsiełając creep na, na około tej wylęgarni. No i zobaczmy, Freman, o, plus jeden, jest już prawie skończony, pomoże to Zelotom w walce z Zerglingami. Jednakże na pewno nie pomoże w walce z mutaliskami, które zaraz powinny pewnie być budowane. Już Spire jest skończony, dziewięć mutalisków jest budowanych. Mamy tutaj także Blinka oraz Dark Templary, jednakże będą według mnie one, to jest o wiele, o wiele za mało, o wiele, o wiele za późno. Nerchio naprawdę odwalił kawał bardzo, bardzo dobrej roboty, e, harasując w, swojego przeciwnika w taki sposób, w jaki to zrobił. Mamy tutaj pierwsze sześć mutali. Za chwilę rozpocznie, będzie tutaj miał miejsce haras. pięćdziesiąt probów to jest to, co posiada, e, co posiada Freman. czterdzieści jedynie dronów po stronie Nercia. No i zobaczymy, czy będzie w stanie w jakiś sposób uszczuplić tą liczbę Protossa. Za chwilę zapewne dowiemy się wszystkiego, co będzie miało tutaj miejsce. Mutaliski w tym momencie wpadają w linię minerałów. No i spójrzcie, było tutaj pięćdziesiąt dwa proby, jedynie czterdzieści siedem. Znajduje się już tutaj teraz jedna baza, już w ogóle tutaj niczego nie zbiera. Freman nie będzie w stanie w ogóle obronić się dwoma jedynie stalkerami i Nerchio doskonale, doskonale zdaje sobie z tego sprawę, nawet nie wycofując swoich jednostek.
E, czy Freman zwarpował jakiekolwiek Dark Templary? Dokładnie tak, trzy w tym momencie niszczą wylęgarnię Nerchio w Goldzie. Jednakże spójrzcie, Freman w ogóle nie zbiera ani jednego minerału. Fatalna, fatalna sytuacja w tym momencie dla naszego protoskiego gracza. Zobaczymy, czy będzie w stanie zrobić cokolwiek. Oczywiście Nerchio nie jest w stanie podlecieć do tych kanonów. Mamy tutaj trzy stalkery. Jeden w tym momencie gryzie ziemię, drugi także, o mój Boże, jedynie siedem mutalisków. Freman poddaje partię. G G. Cóż za niesamowity haras Nerchio. Naprawdę bardzo mi się to podobało, zwłaszcza to przebiegnięcie tutaj tymi roachami. Według mnie te roache tutaj, które anulowały tę ekspansję, to było to, co wygrało grę dla Zerga. Nawet, nawet straciwszy tutaj, tutaj tą ekspansję, e, nie ma to żadnego problemu, e, ponieważ Nerchio po prostu jest niesamowity. Świetna, świetna gra. No i ja dziękuję bardzo Wam za oglądanie i za chwilę przejdziemy do gry numer dwa.